Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Robloxa i dzisiaj zagramy sobie na mapce, w której dzieją się dziwne rzeczy. Generalnie chodzi o to, że będą tutaj nas atakowały różne katastrofy, jeżeli można tak w ogóle powiedzieć, że katastrofy atakują. W każdym razie wbiłem sobie na serwer i w sumie nie wiem, co mam tutaj robić, bo tak naprawdę gram w to pierwszy raz, dosłownie. Możecie się zdziwić, ale tak, w ten tryb gram pierwszy raz. Earthquake! O nie! Będzie trzęsienie ziemi! Wszystko lata, szybko, na górę, na górę, <laughs> szybciutko! Nie! Przytka nas to, najgorzej, co się dzieje w ogóle? Cała chata tutaj po prostu wywraca się do góry nogami. Lecimy na górę. Czy uda mi się wejść? Udało mi się wejść, dobra. Jakimś cudem jeszcze żyję. Wszyscy ludzie... Oj, no będzie najgorzej, bo w tym momencie spadłem na dół. Czy ja widzę swoje HP? Tak widzę, ale nie mam go zbyt... Nie, no mam jeszcze sporo, dobra. <laughs> W sumie to się bałem bardziej. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i subika, zanim zginę! Szybko, pomożecie mi! Nie, no nie mogę zginąć. Dobra, szybciutko, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. O, jakiś krzak mi w łeb walnął. Nie wiem, czy damy radę to przeżyć, wiecie? Bo aktualnie dostaję cały czas czymś po głowie. Ta chata cała się trzęsie, dosłownie calutka się trzęsie. Nie wiem, czy to oznacza, że <gasps> ona zaraz wyleci, patrzcie to! Dobra, to musimy tutaj skakać. Wydaje mi się, że będzie lepiej po prostu być na zewnątrz, aniżeli w domku, bo w domku, jak dobrze zatrzęsie, to będzie po nas. <laughs> Raczej nie chcemy, żeby dobrze zatrzęsło, prawda? Więc może chodźmy tutaj. Dom już cały prawie dosłownie, no zgliszcza, to już nie jest dom, to jest dosłownie totalna rozwałka. Jakby, nie wiem, jakiś buldożer w to wjechał i powiedział siemanko, no, czy generalnie dzisiaj dzień czyszczenia. <laughs> Dzień sprzątania domów. Dobra, czy uda nam się przeżyć? Wydaje mi się, że się uda, ale długo to trwa. Myślałem, że to jest, wiecie, takie bum bum i wszystko wywala do góry nogami w sekundę i tyle w sumie. Czy jak ja nie będę się ruszał... Dobra, jak się nie ruszam, to nie jest najgorzej. Po prostu mną rzuca i jakoś nie czuję się, żebym miał umrzeć. Nie, jest okej, dobra. Bałem się, że będzie gorzej, ale jakimś cudem, dobra, wszystko się uspokoiło, widzowie. Przestało rzucać, przestało rzucać. Survivors, dobra, czyli udało nam się wygrać. Survived a disaster, czyli udało mi się tutaj zdobyć od razu jeszcze medalik, super, idealnie. Czyli pierwsza katastrofa za nami, tak naprawdę. Patrzcie, jak tam wszystko się rozwaliło, nie mogę. Piękna sprawa. W ogóle fajne jest to, że to jest, wiecie, na takiej wyspie i ta wyspa cała się, no trzęsie albo cokolwiek z nią się dzieje. Co my tutaj mamy? Za robuxy rzeczy. Uuu, za robuxy. Ja w ogóle mam robuxy? Chyba nie. Apple Day. Saves the Day. O, co? Przeniosło nas, dobra. To mi się kojarzy z tego, z Roblox Studio. Jest takie coś jak miasto i to wygląda coś w tym stylu. Mamy, no dobra, tak naprawdę to musimy czekać, widzowie, i zobaczyć, jaka będzie katastrofa. Jeżeli będzie jakaś, no nie wiem, że woda nas na przykład będzie zalewać, to wiadomo, że idziemy szybko na górę. Ale jeżeli na przykład będzie jakiś wicher, nie wiem, będzie ogromny wiatr czy coś, wiecie, o co chodzi, no to wtedy raczej powinniśmy być gdzieś na dole. To bardzo różnie wszystko wygląda, więc tutaj naprawdę nie ma... Co się dzieje?
<gasps> Czekajcie, co się dzieje? A jaka to jest katastrofa? Bo ja naprawdę w tym momencie tego nie kumam. Nie wiem, czy nawet HP mi nie spada. Chyba mi spada. Nie, nie spada. Dobra, ja już sam zgłupiałem, naprawdę. Co to jest? Sandstorm. A, dodżować te flying objects. Nie, to lepiej nie iść na górę. Czekajcie, może lepiej iść? Zaraz zobaczymy. Jo, tam wszystko lata. Dobra, jak mi to w łeb wpadnie, to będzie słabo. A wejdźmy już na górę tam, gdzie inni. Nie wiem, czy to ma jakiś sens. W ogóle wiem, że nic nie widzicie. Ja też nic nie widzę. Naprawdę to jest jakaś istna masakra. Czy na tej tutaj, na samej górze? Wydaje mi się, że tutaj możemy ominąć tą katastrofę, ale tutaj naprawdę nic nie widać. Chłopaki, trzymajcie się. Ja nie mogę, co tu się dzieje w ogóle, czekajcie. Jo, tam... Aha, bo to wszystko chyba odpada z budynków? Prawdopodobnie ten sandstorm, ta burza piaskowa, wszystko niszczy w budynkach i z budynków odpadają, tak, odpadają poszczególne klocki, więc gorzej, jak nam tutaj odpadnie ten dach, nie żeby coś, ale jeżeli ten dach nam odpadnie, to będzie leciutki problem. I widzę, że ludzie naprawdę tam padają, to ciężko jest to przeżyć, ale tutaj z kolegą Sadem jakoś udało nam się zrobić to w pewien sposób, w pewien sposób, no w taki sposób, że stoimy na samej górze, dosłownie nic nas tutaj nie tyka. Jestem zdziwiony i zdumiony, że tutaj to, co widzicie, patrzcie tutaj, w ogóle, o nie, tam się kawałek rozwalił, widzicie to? Pod nami, to jedno pod nami, dosłownie, jeden klocek pod nami jest rozwalony kawałek. Ja nie mogę, ale będziecie widzieli na nagraniu bardzo dużo, rzeczywiście. <laughs> Całe nic. A! Ło, spadłem! Jezu, jak się wystraszyłem, bo to odpadło, dobra. Matko, jak krzyknąłem dziwnie. <laughs> Się naprawdę przestraszyłem. Totalnie, jak jakiś dzieciak. Dobra, no ja w sumie jestem dzieckiem. No tak, ja, mimo że mam tyle lat, ile mam, widzowie, ale ja się zachowuję jak dziecko. Ja mam poczucie humoru dziecka i mi dobrze z tym, także wiecie. Generalnie możecie mnie kidem nazywać. <laughs> Dobra, Survivor Merezek, świetnie, udało się. Zobaczmy, need a lift, pick up a green balloon. Zobaczmy, czy ja go mogę kupić. O nie, nie mam, jestem biedakiem, mam tylko jednego Robuxa. Dobra, trzeba czekać na nowe Robuxy, widzowie. No aktualnie nie mogę sobie kupić, jestem niestety biedny. Next map, Launch Land. Wow, jakaś rakieta będzie, dobra, pakujemy się do rakiety. Panie i panowie, pakujemy się do rakiety, normalnie. Można tutaj wejść? Chyba można. Jak tak patrzę, jest tam taka kładka, więc idźmy w ten sposób. Może tutaj, o, właśnie do góry. I wydaje mi się, że katastrofa będzie związana z tą rakietą, no bo jakby nie była, no to by było dziwne, co nie? Raczej będzie w ogóle, tam jest to, gdzie się czeka, to jest poczekalnia chyba. Czy to jakoś powoli opada? Coś się dzieje. To jest dziwne, dlatego chcę tym bardziej zobaczyć, o co chodzi. Czy ja tutaj mogę jakoś, nie wiem, sprawdzić to? Patrz! <gasps> Nie! Rakieta! Aha. Rozpadłem się, widzowie.
Najgorzej, rozpadłem się, nie wiem. Obrażenia chyba od upadku były zbyt ogromne. Czy oni polecą? Polecą! Patrzcie, mamy widok tutaj z tego. Widzowie, za mną stoi piękny świat. Dosłownie świat, który może nam... Modest Headquarters. Okej, to już było. Świat, który może nas uraczyć przepięknymi rzeczami, ale może też nas uraczyć tym, że będzie jakaś katastrofa. I co tym razem, widzowie? Jak myślicie? Może ukryjemy się w fontannie? Kto wie, może w fontannie też by było okej. W sumie zależy, co się stanie, bo jakby to był kwaśny deszcz, ognisty deszcz, nie wiem, co jeszcze może być, bo tutaj w Robloxie może być wszystko zapewne. No to chyba tak średnio stać w fontannie, ale dobra. Zaraz zobaczymy, co się stanie. Ja czekam na dole, nie boję się. Zobaczymy, jaka katastrofa tym razem uderzy w nasze piękne... Okej, to opada i teraz coś się stanie, na pewno. Nasze piękne miasteczko. Proszę, nie róbcie tego, świat jest piękny. Dlaczego? Dlaczego? Kolejna katastrofa, co się dzieje? Patrzcie. Zobaczmy sobie z tego widoku, co się stanie. Tam ludzie się wspinają na górę. No, było to dobre, żeby wspiąć się na samą górę. Thunderstorm. Okej, prawdopodobnie... Okej, burza, totalna burza. To chyba dobrze jest tutaj zostać, wiecie? Tak mi się wydaje, że tam na górze... Oj, źle wybraliście. Patrzcie, jak wracają szybko ludzie. <laughs> Bo na górze najgorzej, jeżeli chodzi o pioruny i o burzę. Totalnie, jakby przerąbane mają, powiem tyle. Więc generalnie, no, najlepiej było zostać na dole. Znaczy powiedzmy, bo tutaj też może walnąć, wiadomo. Ale wydaje mi się, że tutaj będzie o wiele łatwiej przeżyć, aniżeli tam na samym czubku, na samym szczycie, gdzie piorun może walnąć od tak, co nie? Wydaje mi się, że... O! Jeszcze do piwnicy! Dobra, idealnie, widzowie, tutaj przeżyjemy. Jeszcze możemy grać w Robloxa całe życie, patrzcie to. Możemy tutaj zasuwać w Robloxa, tak naprawdę w niego tylko pogrywać, no i czekać, aż burza się uspokoi. Czyli w sumie to, co ja teraz robię, bo no burzy nie mam, ale deszcz mam, więc <laughs> prawie się liczy w realu. Także widzowie, no tutaj najlepiej. W piwnicy najlepiej się schować przy czymś takim. O! Patrzcie, dosłownie mogło mi to spaść na głowę, ale się schowałem w czas. Idealnie, dosłownie wyczucie czasu level master. <laughs> Nie no, masakra, co się dzieje? Piękny jest ten tryb. Nie sądziłem, że można się aż tak dobrze bawić na tym trybie, że po prostu, wiecie, jakieś katastrofy myślałem, nudne, ale nie no, naprawdę fajnie, fajnie to wszystko wygląda, że można przetrwać te wszystkie katastrofy, ale naprawdę długa jest ta burza, pioruny walą i walą, dosłownie cały czas nawalają. Masakra, to się kiedyś skończy? Tutaj z kolegą Tybajanem, dobra, dajemy radę, jakoś musimy się schować. Ja się nie wychylam, ja siedzę jak szczurek, dosłownie. Dobra, udało nam się przeżyć. No i proszę bardzo, najlepiej zamknąć się w piwnicy, grać w Robloxa i tyle, i przeżyjecie burzę. Także widzowie, dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jestem tabliczką Survivors, okej, siemanko i pa pa.